Dzień dobry. Wszyscy się stresujemy od czasu do czasu. Stresowi przypisuje się jako przyczynę wielu różnych chorób, w tym chorób autoimmunologicznych. Tak naprawdę w wielu przypadkach nie istnieją przekonujące dowody na to, żeby izolowany stres jako niezależny czynnik faktycznie te choroby powodował. Niemniej jednak trzeba zwrócić uwagę, że jest kilka chorób, w których udział stresu musi być dokładnie przeanalizowany. Po pierwsze, choroba wrzodowa żołądka. Dawniej oczywiście w starych podręcznikach jest napisane, że stres jest główną przyczyną wrzodów żołądka. Dzisiaj wiemy, że tak nie jest, że główną przyczyną choroby wrzodowej żołądka jest infekcja Helicobacter pylori, która odpowiada za nawet siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt procent wrzodów żołądka i dwunastnicy. Natomiast dalsze dziesięć procent to są niesterydowe leki przeciwzapalne, nadużywanie tych leków lub stosowanie przewlekle na przykład w chorobach reumatycznych. Kolejne dziesięć procent to są inne czynniki ryzyka, więc jeżeli faktycznie ktoś ma nerwicę, zaburzenia depresyjno-lękowe czy silny stres przez długi czas, no to ten udział jest albo ten udział jest przynajmniej bardzo niewielki. Ale oczywiście stres może nasilać już istniejącą chorobę wrzodową, utrudniać gojenie się wrzodów poprzez pobudzenie nerwu dziesiątego błędnego, zwiększone wydzielanie soku żołądkowego, poprzez wydzielanie adrenaliny, noradrenaliny również z rdzenia nadnerczy, może dochodzić do obkurczenia naczyń krwionośnych i gorszego ukrwienia błony śluzowej żołądka, co utrudnia gojenie się, a sam stres może powodować tak zwaną dyspepsję czynnościową. Następną taką chorobą, o którą oskarża się oczywiście stres, jest zawał serca. Wyjaśnijmy sobie, że główną przyczyną zawału serca jest przewlekła choroba niedokrwienna serca i istnienie miażdżycy w tętnicach wieńcowych. Stres jest podawany jako jeden z wielu czynników, natomiast jest wiele różnych opracowań, w tym metaanaliz, że stres może zwiększać ryzyko zgonu u osób, u których wystąpił zawał, działa niekorzystnie, jeżeli ktoś przebył zawał, dlatego że aminy katecholowe niestety obkurczają jeszcze te naczynia krwionośne, wieńcowe w obrębie serca, a więc zwiększają zapotrzebowanie na tlen i substancje odżywcze. Więc jeżeli ktoś już ma miażdżycę, to to zapotrzebowanie się zwiększa. Jest, są opracowania, że stres zwiększa śmiertelność, że stres pogarsza rokowanie, natomiast również współdziałając z innymi czynnikami może prowadzić do zawału. Ale czy sam ostry stres powoduje zawał? Najczęściej u zdrowych osób bez innych czynników ryzyka i bez miażdżycy nie.
Ostry stres może powodować zaburzenia pracy serca, w cudzysłowie nazywane nerwicą serca, objawiające się tachykardią, czasami występowaniem skurczów dodatkowych, nadkomorowych bądź komorowych. Może u niektórych osób spowodować rzadko występujący zespół balotującego koniuszka, czy tak zwany zespół złamanego serca, zespół Takotsubo, który przypomina zawał, niemniej jednak tym zawałem w, w istocie nie jest. O ile istnieje dużo opracowań o roli stresu jako czynnika dodatkowego, który może nasilać czy pogarszać rokowanie w przypadku istnienia dodatkowych czynników ryzyka, o tyle opracowania, które uwzględniają sam udział stresu, są słabej jakości. Dlaczego? Dlatego, że często dobiera się osoby pod względem wieku, płci, przeprowadza się badania retrospektywne, czyli że te osoby miały w przeszłości epizody depresyjne, lękowe lub mają stres. Natomiast, żeby racjonalnie ocenić wpływ stresu na udział w zawale serca, należałoby na samym wstępie takim osobom wykonać koronografię. Koronarografię, dlatego żeby stwierdzić, czy już na wstępie nie istnieje miażdżyca i zwiększone zapotrzebowanie mięśnia sercowego na tlen. Bo rzecz jasna, jeżeli mamy osoby, które żyją w stresie, to u osób z zaawansowaną miażdżycą ten stres może to ryzyko zwiększać. U osób bez miażdżycy takiego ryzyka nie będzie powodował. Niemniej jednak, podsumowując to, stres może w najlepszym przypadku nie doprowadzić do żadnej choroby serca, a w najgorszym przypadku pogarszać już istniejącą chorobę lub zwiększać śmiertelność, gdy ten zawał czy choroba serca niedokrwienna już wystąpi. Natomiast kolejnym czynnikiem, czy kolejną chorobą, o którą podejrzewa się, w której udziale podejrzewa się stres, jest cukrzyca. Wyjaśnimy sobie, że cukrzyca jest również chorobą polietiologiczną. Tutaj istnieją czynniki genetyczne, istnieją również czynniki środowiskowe, takie jak dieta, otyłość, czy na przykład zakażenie niektórymi wirusami, procesy autoimmunologiczne, które prowadzą do zniszczenia komórek beta-Langerhansa trzustki produkujących insulinę. Wiadomo, że w ostrym stresie spowodowanym na przykład zawałem serca, sepsą czy ostrym, ostrą infekcją bakteryjną, ostrym stanem zapalnym może dochodzić do hiperglikemii nawet powyżej dwustu miligramów na decylitr, to jednak nie, po ustąpieniu tego stresu w większości, ponad dziewięćdziesiąt procent przypadków dochodzi do normalizacji glikemii. A ostry stres może zatem zwiększać, powodować hiperglikemię poprzez wydzielanie kortyzolu z kory nadnerczy, wydzielanie amin katecholowych Niemniej jednak dyskusyjna, dyskutowana jest cały czas rola powtarzających się epizodów stresu psychologicznego. Wiadomo, że tutaj wzrost stężenia glukozy we krwi nie jest taki istotny jak w stresie biologicznym. Wiadomo, że stres psychologiczny może pogarszać glikemię u osób już chorujących na cukrzycę, czy już u których występuje insulinooporność bądź hiperglikemia, ale znowu istnieją wątpliwości, czy stres jako samodzielny czynnik ryzyka może prowadzić do cukrzycy. W tym zakresie tych badań jest niewiele, takich, które by rzetelnie tę hipotezę potwierdzały. Moi drodzy, i nieswoiste stany zapalne jelit, jak choroba Crohna, wrzodziejące zapalenie jelita grubego, mikroskopowe bądź eozynofilowe zapalenie jelit, stres nie jest czynnikiem, nie jest przyczyną tych chorób. Stres może utrudniać wprowadzenie pacjenta w remisję, może niekiedy sprzyjać zaostrzeniu, jednak stres nigdy sam w sobie nie prowadzi do wystąpienia tych chorób. Bardziej należy w tym przypadku spodziewać się zaburzeń czynnościowych, czyli rozwoju tak zwanego zespołu jelita drażliwego, niż wystąpienia choroby autoimmunologicznej, jaką jest nieswoiste zapalenie jelit. Moi drodzy, jest wiele różnych czynników, które powodują stres, na przykład matura. Ja pamiętam pytanie na maturze z języka polskiego, mianowicie wyjaśnij znany fragment z wiersza Nam strzelać nie kazano, w nawiązaniu do występu reprezentacji Polski na Mistrzostwach Euro w dwa tysiące piątym roku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was, cześć.